Cześć, witam. Tomasz Migdałek, birofile, vlog o piwie. Doctor. Brew Russian Imperial Stout. RIS od doktorów, jedna z dwóch chyba w tym momencie najżywiej dyskutowanych, budzących największe emocje premier początku 2015 roku. Dwa piwa z tego samego browaru. Poprzednio recenzowałem Barley Wine. Teraz mamy RIS-a, Russian Imperial Stout, styl, który jest taką ikoną trochę, takim złotym Graalem, aczkolwiek odnalezionym złotym Graalem piwowarstwa w pewnym sensie. Jest kilka takich stylów szczególnych, RIS z całą pewnością się do nich zalicza. Co my tutaj mamy? Zacznę może od tego, co na butelce napisane na etykiecie. W składzie słody pilzneński, karmelowy, czekoladowy, barwiący, jęczmień prażony. Chmiele Chinook, Galaxy, Ella i Centennial, ekstrakt 24%, alkohol 10,5%, goryczka na poziomie 80 IBU. Jako dodatek mamy ekstrakt słodowy. Data przydatności do spożycia 3 kwietnia 2015 roku. Piwo kosztowało 9 zł i 50 groszy. Butelka 0,33. Tak wygląda etykieta z ładnego, satynowanego takiego papieru. Naprawdę, naprawdę fajnie to wygląda pod względem wizualnym. Tutaj mamy typowe dla doktorów infografiki. Tak wygląda opakowanie, czarny goły kapsel. I mamy tę podwójną premierę, czyli Barley Wine i RIS. Barley Wine zebrał różne opinie. Tak to można ująć, ale myślę, że Russian Imperial Stout wzbudził zdecydowanie większe emocje na tej naszej scenie piwnej, w tym naszym piwnym światku i pewne takie no, publicystyczne wręcz obserwacje się tutaj nasuwają, dlatego że piwo zebrało recenzje różne również, ale jest takie ciekawe zjawisko, bo z jednej strony pojawiła się presja, aby to piwo oceniać bardzo wysoko, aby się nim zachwycać, aby twierdzić, że jest znakomite. Z drugiej strony pojawiły się głosy, które ciężko jest uznać za nieżyczliwe, ale z całą pewnością były to głosy dość krytyczne pod adresem tego RIS-a. I co się dzieje? Dzieje się tak, że raptem te osoby, które ośmieliły się powiedzieć coś krytycznego na temat tego piwa, są ustawiane do pionu.
I są ustawiane do pionu w sposób, który według mnie jest całkowicie nie do zaakceptowania. Jeżeli się nazywa osoby krytycznie się wypowiadające na temat tego piwa na Facebooku trollami, jeżeli się im imputuje, że mają jakiś uraz do browaru Doctor. Brew albo do osób, które browaru bardzo bronią i wspierają go, no to to jest taki poziom dyskusji, w którym absolutnie nie powinniśmy brać udziału i absolutnie coś takiego nie powinno mieć miejsca. Znaczy nie może być tak, że konsumenci, którzy są krytycznie nastawieni do jakiegoś produktu, bo im ten produkt nie odpowiada, bo nie spełnia ich oczekiwań, będą traktowani jako jacyś maruderzy, których trzeba tutaj, prawda, do pionu ustawiać i ich wychowywać. Absolutnie nie. Nikt nie ma takiego prawa. Żaden bloger, żaden vloger, żaden browar nie ma prawa w ten sposób ludzi do pionu ustawiać i myślę, że to powinno bardzo, bardzo tutaj wyraźnie zabrzmieć. Powinno to być powiedziane również w tej przestrzeni tutaj naszej, powiedzmy, mediów piwnych internetowych, jakie one by nie były. To jest dygresja publicystyczna, ale może jeszcze jakieś dygresje publicystyczne będą. Na razie otwieramy butelkę, bo czas mija, czas leci, a trzeba sprawdzić, cóż w tej butelce się znalazło. Piwo jest niepasteryzowane i niefiltrowane, to jest istotna uwaga. Spożywam je w temperaturze pokojowej, celowo z premedytacją po to, aby w miarę możliwości nic mi nie umknęło. Aromat z butelki. Czuć akcent palony, czuć akcent kawowy, jest trochę czekolady, no nawet całkiem wyraźny akcent czekoladowy. Na ten moment niespecjalnie czuć aromat chmielowy, czyli generalnie jest tak, jak powinno być. Czujemy te elementy, które w risie są najważniejsze. O, teraz zaczyna być bardziej wyczuwalna nuta chmielowa. Podejrzewam, że po przelaniu to będzie jeszcze bardziej zauważalne.
Ok, ładna piana. Barwa bardzo głęboka, bardzo risowa. Piwo nieprzeźroczyste, takie nieprzeniknione. Żadnych refleksów nie ma. Piwo jest praktycznie czarne, czyli wygląda tak, jak powinien wyglądać rasowy RIS. Piana też bardzo dobra. Taka beżowa. Generalnie drobnooczkowa, jest trochę średnich oczek. Tu na samej górze się zrobiło troszkę większych bąbli, ale to się przy nalewaniu w najlepszej pianie potrafi zdarzyć. Pod względem wizualnym ciężko mieć do tego risa jakiekolwiek zastrzeżenia. Wygląda bardzo dobrze. Piana bujna, zwarta, nie ma tendencji do opadania. Wygląda to naprawdę dobrze. Ha. W aromacie czuć akcenty palono-czekoladowe na pewno, ale wydaje mi się, że przede wszystkim przebija jednak nuta typowa dla Black IPA, czyli amerykańska chmielowość, która właśnie połączona z ciemnymi słodami, z palonymi dodatkami wytwarza taki charakterystyczny dla Black IPA aromat. I to tutaj zdecydowanie jest. Już z butelki po chwili dało się to wyczuć, teraz po przelaniu do szkła też się to daje wyczuć. Tych amerykańskich chmieli jest w tym momencie w aromacie rzeczywiście sporo. Za nimi idą akcenty kojarzące się z suszonymi owocami, z czekoladą, z kawą, ale chmielowość jest wyraźnie zaznaczona i to warto stwierdzić. Zatem próbujemy RIS Doctor. Brew, wasze zdrowie. Piwo na pewno nie jest niesmaczne. To absolutnie trzeba powiedzieć. Przyjemna nuta słodyczy, takiej czekoladowo-kawowej, bym powiedział. Jest bardzo wyraźna. Jest bardzo wyraźna chmielowość, z całą pewnością. Ta goryczka też ma taki, no przede wszystkim chmielowy charakter. Mniej palony na pewno.
Powiem Wam, że aromat wprawdzie jest taki black ipowy. To się zgodzę, że rzeczywiście jest taka nuta chmielowa, która się mocno, mocno kojarzy z Black IPA. Jest taki specyficzny też dla Black IPA aftertaste, taki posmak charakterystyczny, troszkę taki prażono-czekoladowo, chmielowy. Z całą pewnością jest. No jeżeli jesteśmy przyzwyczajeni do takiego europejskiego wzorca RIS-a, czyli piwa o dużej treściwości, z wyraźnymi akcentami przede wszystkim odsłodowymi, czyli czekoladą, pralinami, suszonymi owocami, jakimiś akcentami śliwki, wiśni, bo tego też się można w risach doszukać, no to takie osoby na pewno będą tym piwem rozczarowane z tego względu, że tutaj te wszystkie takie aromatyczne historie przede wszystkim ciągnie chmiel. No i to jest fakt. Tak jak ciągnie goryczkę, która no cały czas tutaj jest obecna, ma tendencję trochę do zalegania. To jest taka goryczka w typie łodygowym, specyficznym, która no w risie niekoniecznie. Niekoniecznie. Niewiele jest paloności, nie mamy takiego palonego posmaku tutaj za wiele. Przede wszystkim czujemy chmiel cały czas. Jest to piwo smaczne, na pewno. Jest taka nuta słodko-likierowa, która w risie z całą pewnością powinna się znaleźć, ale unosi się nad tym piwem, i to trzeba przyznać, unosi się nad tym piwem duch imperialnego Black IPA. Jest ta charakterystyczna nuta, która się i w tych słabszych Black IPach pojawia, i w tych wersjach właśnie mocniejszych, imperialnych, czyli to, o czym mówiłem, ta taka charakterystycznie zmieniona chmielowość amerykańska. To tutaj jest i tego jest naprawdę sporo. I nie dziwię się osobom, które prędzej by nazwały to piwo właśnie Imperial Black IPA niż RIS. Ale nie można powiedzieć, że jest to piwo nieudane, nie można powiedzieć, że jest to piwo niesmaczne. Jest to na pewno piwo o bardzo dużym stopniu wytrawności chmielowej, o intensywnej goryczce chmielowej, co rzeczywiście no, w zderzeniu z pewnymi wyobrażeniami na temat RIS-a może być kontrowersyjne.
Ale uważam, że mimo wszystko jest to piwo złożone, na tyle złożone, że ono się jednak jako RIS broni. Natomiast to, że jest poddawane krytyce, mnie osobiście nie dziwi i ja też bym nie wyciągał z tej krytyki takich wniosków, że osoby, które to piwo krytykują, mają jakieś złe intencje. Według mnie absolutnie nie. Po prostu ta krytyka wynika z tego, że ludzie sobie troszkę inaczej wyobrażają RIS-a i zderzenie z takim naprawdę mocno amerykańskim RIS-em w wykonaniu browaru Doctor. Brew po prostu spowodowało pewną konfuzję, pewne kontrowersje i one są uzasadnione, dlatego całkowicie nieuzasadnione są reakcje obronne, które się pojawiły, nie ze strony browaru, bo browar jako browar tutaj się nie wypowiada, browar ma rzeczników, którzy się wypowiadają za niego i te reakcje obronne, które się pojawiły, są całkowicie nieuzasadnione, bo po prostu ludzie mają prawo sobie pewne rzeczy interpretować i oceniać po swojemu, tak? No. Nie ma żadnej prawdy objawionej. Ja absolutnie się nie zaliczam do hejterów doktora Brew. Możecie sobie prześledzić recenzje moje dotychczasowych ich piw. Praktycznie wszystkie chwaliłem. Molly IPA zajęło drugie miejsce, czyli srebrny medal w moim rankingu najlepszych piw za 2014 rok, więc absolutnie nikt mi nie może zarzucić, że jestem jakimś hejterem tego browaru, bo generalnie te piwa mi smakują i te piwa chwalę. To piwo też mi smakuje, natomiast w pełni rozumiem osoby, które no, nie podzielają tutaj jakby tych pozytywnych ocen. Mnie RIS jako styl nigdy na kolana nie rzucał i chyba mnie nie rzuci. Natomiast ta interpretacja stylu rzeczywiście bardzo amerykańska, taka black ipowa w charakterze wręcz, odpowiada mi. No smakuje mi to piwo, no, więc no, nie ustawię się jakby w tym momencie po żadnej stronie barykady, tylko raczej po środku, czyli przypuszczalnie tam, gdzie jest zdrowy rozsądek po prostu. Wyszło długo, więc nie będziemy przedłużać bardziej. Russian Imperial Stout z doktora Brew w mojej ocenie egzamin zdaje, choć oczywiście jest to piwo bardzo mocno nachmielone i to zdecydowanie czuć. I prawdopodobnie gdyby te akcenty chmielowe gdzieś zabrać albo zmniejszyć, no to nie byłoby tutaj rzeczywiście tak intensywnych doznań odsłodowych, których moglibyśmy w klasycznym risie oczekiwać. To jest fakt. No ale browar to zrobił tak, a nie inaczej. Chciał tutaj, prawda, połączyć te powiedzmy tradycyjne akcenty z akcentami nowofalowymi.
I zrobili tak, jak zrobili. I każdy może to ocenić tak, jak mu się podoba i nikt nikogo z tego tytułu nie powinien atakować. To tyle z mojej strony. Tomasz Migdałek, Birofile, vlog o piwie. Pijcie dużo dobrego piwa. Wasze zdrowie. Cześć!